Wszywka to po prostu straszak, a nie lekarstwo. Chcę tylko powiedzieć, że nie ma i nie będzie, a może będzie, nie wiem, może będą nas podłączać do jakiegoś systemu komputerowego za 20-30 lat i będziemy sobie wymazywać różne połączenia neuronów, które powodują to, że właśnie jesteśmy uzależnieni, nie wiem. Ale na dzień dzisiejszy nie ma lekarstwa na uzależnienie. Nie ma takiego czegoś. Nie może być tylko i wyłącznie zminimalizowanie skutków picia, czyli mogą być różne lekarstwa, które spowodują to, że będziesz się czuł trochę lepiej, ale to nie spowoduje to, że przestaniesz być alkoholikiem, alkoholiczką, narkomaną, narkomanką, hazardzistą i tak dalej. Nie ma czegoś takiego. Wszystko jest do ułożenia u nas w głowie. Wszystko jest do przepracowania, zastanawiania się, zmiana postępowania, zmiana życia, zmiana podjęcia decyzji odpowiednich, zrobienia w końcu porządków ze swoim życiem w taki sposób, żeby ci żyło się o wiele łatwiej, lżej. Żebyś miał taki wgląd swojej osoby w siebie, że jesteś w stanie jakby odzyskać swoją wartość, odzyskać swoje życie i wiedzieć, jak sobą kierować na świecie. Żeby to wszystko miało jakiś sens, to trzeba niestety wszystko, niestety, dobrze, to trzeba w głowie poukładać. Jak nie masz motywacji, trzeba pracować najpierw nad motywacją. Jak nie wiesz, no w sumie nie, nawet jak nie wiesz, że jesteś uzależniony, to najpierw trzeba wiedzieć, że jesteś uzależniony. Jak nie masz motywacji, trzeba znaleźć motywację, potem ją podtrzymywać, potem dostać wiedzę, potem zacząć działać i tak dalej, i tak dalej. Korekty, zmiany i tak dalej. To jest ciężka praca, no ale warta, nie? Tak mi się przynajmniej zdaje i tak wszystkim mówię i ci, co są trzeźwi, tak samo mi mówią. Więc wracając do tej wszywki, puściłem taką rolkę i dużo zamieszania zrobiła. Nie ma lekarstwa na to. No. Tak, niektórzy mówią, że to placebo, niektórzy mówią witaminy, różnie bywa, przepijali, nie przepijali. Niektórzy mówią, że to na dupościsku siedzenie. Każdy ma swoje. Jedyna naprawdę to jest nie, no, są osoby, które wzięły wszywkę i są trzeźwe, ale były na innym może stopniu, może coś, może aktualnie też pracowały nad sobą, może mentalnie się rozwijały, może coś innego, nie wiem. Ale jeżeli się nie rozwijasz, nie idziesz w kierunku, w którym chcesz, nie masz tych celi, to jest motor twój trzeźwości, takie paliwo rakietowe trzeźwości, jeżeli te relacje nie są poukładane, że to wszystko nie jest, jeżeli nie zaczynasz, nie masz kontroli nad swoim życiem dalej, no to będziesz cały czas w lękach, stresach, napięciach. A ile wytrzymasz?
Ja wątpię, żebyś wytrzymał długo. No są asy, które wytrzymują długo i są na takim dupościsku. Ale czy to jest sens? Nie lepiej trochę popracować nad sobą? Rok, dwa, trzy i się w końcu ogarnąć? Nie ma tabletek, nie ma wszywek, nie ma lekarstw, nie ma jednego sposobu wyjścia z uzależnienia. Jest tylko praca nad sobą. I każdy jest inny, każdy jest indywidualny, każdy potrzebuje w życiu czegoś innego. Tyle, ile ludzi, tyle podejść, myślenia, działania, decyzji. Trzymajcie się.